Proszę. Chłopa prasło.
Co ty żeś kur... zrobił? Stary przyjechał. Stary, nagrywamy. Witam, witam serdecznie. O, siabadaba, ale ty dzisiaj wyglądasz.
To jakąś niespodziankę przyszykowałeś?
No nie wiem, no tak sobie nagrywam. Bo musi być teraz daily, no to...
A czaisz, bym taki nawalony wrócił. <laughs>
No i co będziemy dzisiaj robić, Macieju?
Aha, to odcinek do mnie.
No tak, no.
Witajcie serdecznie w naszym domu.
Wow. Witam serdecznie, Julietta.
Znowu się zesrałem.
<laughs> No właśnie, tu kurde się powodzi, widzę.
Kupiłem na...
Artaonem przyjechał.
Kupiłem na ry rynku za dychę.
Zadychę?
Ale nie mów nikomu.
<laughs> No ale taki się najbardziej opłaca. Ważne, że wygląda, tak?
No, normalnie.
No właśnie, tak.
To złoty sikor, mordo.
To.
Dawaj sikor. Zobacz.
Oj, oj, oj.
Było jedzone.
Było, no. Ciąża spożywcza.
Aha, jeszcze prezent dla ciebie będzie dzisiaj.
Nie, już za dużo prezentów dałeś.
Okej, to nie.
To nie.
<laughs>
<laughs> Co ty robisz?
Mogę przesunąć. <laughs> Się nagrywasz. A ja nie mogę przesunąć.
Co ty? Co ty tu w ogóle wyprawiasz?
A co ci nie pasuje? <laughs> Na czym, Maciek, pracujesz? Jaki masz sprzęt? Czego używasz? Co robisz? Robię z siebie debila, ale to nie wszystko. Są tu jeszcze inne rzeczy w tym pokoju. A mianowicie
Listen to me as I slow it down. Dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth it. Slow it down. Dreams still yours if you want it.
kompa nie będę wam całego czytać, macie tutaj specyfikację. Tutaj gdzieś. Będzie?
Będzie.
No, to tutaj macie specyfikację, na czym sobie pracuję. Szczerze mówiąc, to, to jest nowy sprzęcik, dopiero co świeżo kupiony. Także fajnie będzie. Montażyk, renderuje mi się film w dwie minuty.
No.
Jestem szczęśliwy, bo mogę czasem później nagrać, szybciej sobie wyrenderować i wstawić film na czas. Także to jest mega fajne.
Taki przeskok, nie?
Przeskok.
<laughs> Przeskok.
To klawiatura, myszki i słuchaweczki mam ze SteelSeries. Series. Będą mnie bić za to, jak mówię.
Seriously?
So seriously, yeah, man. So, so, so fucking yeah, man. Oh yeah. Monitorki są z Acera Predatora. Z mikrofonu se Shure korzystam. Myślę, że większość youtuberów w ogóle z tego korzysta mikrofonu, bo jest spoko. Ja na sprzętach się za bardzo nie znam, ale wiem, co daje dobre efekty, także nazw wam jakichś tutaj chińskich nie będę podawać, tylko powiem, czego używam. No jest to dobry mikrofonik, na moje krzyki daje radę, także to jest najważniejsze. Do tego z miksera sobie korzystam. Mikser. Pozdrawiam. <laughs> Taki żart.
Słyszycie?
To jest cenzura, której nie używam, ponieważ nie przeklinam.
No.
Jestem family friendly.
Tak, a jak już coś to w montażu.
<laughs> Tak, dokładnie.
Pyk, pyk i...
No i co, z kompa to chyba wszystko już w sumie tak powiedziałem mniej więcej. Także myślę, że przejdźmy do programów. Zacznijmy sobie od audio. Mikrofon nagrywam Audacity, czyli zwykłym, darmowym programikiem. Tu, tu. Sobie zrobimy tak, amount zero. O, jeszcze podgłośnimy. No i tutaj na przykład sobie ustawiam, nie? Jak mówię tak, to wiem, że muszę mówić tak, a nie mogę mówić tak. Chociaż tak też mogę mówić, bo to jest mikrofon dynamiczny. Zależy, jak sobie ustalicie. Ale tutaj zawsze na prawym ekranie, jak nagrywam, mam podgląd, czy nie drę mordy za bardzo. Rzadko z tego korzystam, bo jak słyszycie, są przestery, ale to nic, to też ma swój jakiś y, swój klimacik.
Yy, tak. Klimacik, animacik.
A nie ma, ma, ma animacik.
Mhm.
<laughs> Nadaje to fajny klimacik i troszeczkę dynamiki. Ekran sobie nagrywamy O B S-em zwykle. Tutaj ekran gra, live'y też robimy O B S-em. O B S jest w ogóle swoją drogą bardzo fajny, też darmowy, polecam serdecznie. No i już niestety nie darmowe programy, bo kosztują dość dużo. No to jest zestaw Adobe. Adobe Photoshop do miniaturek, premierka do montażu, no to to już wiadomo, że trochę trzeba zabulić. Chociaż niektórzy to tam lubią sobie pokrakować. Też kiedyś krakowałem, ale ciii. <laughs> Nie mówcie nikomu.
Nic się nie mówi tutaj.
Adobe Premiere to jest bardzo fajny program, chociaż zaczynałem od y, Windows Movie Maker.
O Boże, tam to było typu Camtasia, nie?
No, y, nawet nie, tam się w kwadratach filmy y, robiło. Potem przeniosłem się na Camtasia Studio. Kurde, to też był, był fajny program.
Camtasia to ja zawsze wspominam za te przejścia takie. <laughs>
No, przejścia tam były gotowce takie zarąbiste, każdy z nich korzystał.
No.
Resztę się przeniosłem na Sony Vegas, też bardzo fajny program, aczkolwiek dość często mi się bagował. No i przeszedłem końcem końców na Premiere Pro, działam już tutaj dość długi czas. Jak wygląda montaż? Zawsze sobie na początku daję ekran z gry, resztę pod tym audio, które nagrywam w Audacity, no i na to kamerkę. I jest tutaj potem synchronizacja, żeby wszystko było ładnie zgrane ze sobą. Krzywy ryj oczywiście zgadza się?
Nie no, tutaj... Hmm.
Tutaj tak. <laughs>
<laughs> Dobra, to by się zgadzało. Wiesz co nie powiedziałem?
Czekaj.
Eee, braty, braty, braty.
Nie, krzywy mordę, człowiek.
<laughs> Krzywe mordy, team krzywe mordy.
No i co, sobie tutaj tniemy pięknie, potem to wszystko przybliżamy, robimy jakieś tutaj pyk, pyk, oddalenie tutaj na prost, żeby kamerka była potem znowu, o tutaj rotated, ziemia się trzęsie, zaznaczamy potem znowu pyk na krzywy ryj. No i tak się montuje filmy, nie?
Tak.
Niekoniecznie, bo niektórzy nie lubią, jak jest za dużo montażu.
No ale mamy dynamikę, dynamicznie.
Tak. No i mniej więcej tak wygląda już zmontowany film. Akurat przy tym nie było dużo roboty, bo był to horror, gdzie jest zazwyczaj mniej montażu, ale na przykład w Zagubionym Internecie Boż, to, to, to nie ma.
No tam jest... Chciałeś powiedzieć o audio.
Przypatrzcie się na ścieżkę audio. Ja każdą po kolei przyciszam, podgłaśniam, przyciszam, podgłaśniam, żeby dało się tego słuchać, bo mam dość uniosły głos i raz krzyczę i w tym samym zdaniu mówię bardzo cicho, bo zmieniam tonację i przez to muszę się bardzo dużo bawić, jeśli chodzi o audio. Z tym jest też dużo roboty. Nie mogę wszystkiego zdradzać, bo kurczę, no to też musi być, wiesz, niezdradzone.
Mhm. Z tego pokoju nic nie wychodzi.
No czasami ja jak się wkur... że mi się program nie... <laughs>
<laughs> Ale to już nie, nie w tym przypadku. Teraz już nie może...
Teraz już jest fajnie. O, jak smak...
Lepiej smakuje, tak?
O, co ja muszę zrobić, żeby tak dobrze smakowała herbata?
Kupić kubek z rembol kropka p l, mordeczko, tak, tak.
Aha, i jeszcze jedną ważną rzecz trzeba pokazać, bo to nie każdy wie. Pokażemy wam, jak wygląda nasz statyw do nagrywek. Aha, w ogóle fajne opcje ma ten monitorek, już wam pokazuję, że możecie właśnie brać do góry, na dół, jakoś obracać i jeszcze jakoś tak, kurde. O, patrzcie, to jest... Czekaj, może nie na tym, kurwa. <laughs> Możecie na przykład sobie obrócić, tak żeby był zdziwiony, nie? Taki monitor na ciebie patrzy i mówi, o co mu chodzi?
Wbijasz monitory powykrzywiane, nie?
Tylko what the fish, nie? Co się dzieje?
What the fish?
Statyw pierwsza klasa i powiem wam, że mamy inne opcje, ale ta jest najlepsza i z niej nie korzystamy.
Najlepsza.
W sensie <laughs> jej nie zmieniamy. <laughs> Z niej nie korzystamy, no nieźle. Bierzemy tak, na to świeczka. Tutaj jeszcze podkładka, żeby bardziej stabilnie była kamera. Tutaj jest kamerka taka y, R X sto siedem, bardzo fajna swoją drogą kompaktówka. Kładziecie, widzicie sićko. No i co też bardzo ważna rzecz, przerwa w robocie, w sensie wcześniej, bo teraz jak jest daily, niestety nie ma na to czasu, ale puzzle. Uwielbiam układać puzzle, bo się przy nich wyciszam. Czasami nawet po sześć godzin układam puzzle bez przerwy. Baba już na mnie krzyczała, co ty robisz, czemu nie przyjdziesz do mnie, nie? Bo ja składam puzzle, halo, kiedy myślisz, że on cię zdradza.
<laughs> Tymczasem on.
<laughs> Dobra, co? Idziemy składać regał, bo będzie tutaj nowa rzecz. Chciałem tu też mieć jakąś szafkę w kącie, żeby mogły być tu rzeczy, które niekoniecznie muszą być widoczne na odcinku.
Trzy szanse. Uwaga, pierwsza szansa. Co to będzie?
Na pewno nie klapki.
Dobra, jedna szansa wykorzystana.
Dobra, nie, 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 nie. Strzelam, że kamera, yy, kontener, ten taki, co mi mówię, ten duży kosz taki.
<laughs> Co by mogło ci się przydać?
Skok yy, ze spadochronu. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie trzydzieści tysięcy łapek w górę, jak dobijecie trzydzieści, to skoczę.
Eee. O ty skurczybyczku. Nie patrz, nie patrz. Nie komentujcie z mojej skrytki. To niepotrzebne w życiu. Pora wstawać, pobudka! Powiem ci tak, to ci się przyda na pewno i chciałbym, żebyś z tego korzystał codziennie.
A drugi powerbank.
<laughs> Proszę. Halo! Masz trzy sekundy, żeby to... <laughs> Chłopa prasło.
Co ty żeś kur... zrobił? Po co?
Dałbym ci buziaka, ale, ale nie mogę, bo...
No ale ja nie chcę zmieniać siedem. Jest okej. <laughs>
Teraz musisz wstawiać częściej Instastory.
Ale ja dużo wstawiam.
No, no.
Pokazać wam dzisiejsze? <laughs> Pokażę.
Akurat trafiłeś, bo dzisiaj dużo Instastory poszło.
O patrz, ja wam to zaraz pokażę.
Najważniejsze to dobra zabawa. Czyli teraz tańce Patryka w lepszej jakości będą.
Boże święty, dziękuję ci bardzo. Czekaj, to muszę tak jakoś...
Przytul widzów.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Wszystko jest autentyczne, ludziska. <laughs> O, edity! Uuu.
W ogóle, co ty żeś zrobił w te urodziny? Dałeś mi kompa, dałeś mi to coś.
Buziaka ci dałem.
I jeszcze podejrzewam, że urodziny będą. Także jesteś taki pupurupu.
Coś i tam jest organizowane. <laughs>
Ale
Cieszmy się z małych rzeczy, nie jest to duże, jest to małe, także super. Ale teraz Instastory ma być wstawiane częściej. Jo, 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 jo.
to dziękuję wam naprawdę jeszcze raz.
<laughs> Nic się nie stało.
Yy, ja nie jestem dziewczyną, nie rozpłaczę się, ale...
Ej, no ale dla wyświetleń?
Ale...
<laughs>